Dzisiaj zajmiemy się edytorami tekstu, czyli programami, które pozwalają zamienić komputer w mniej lub bardziej inteligentną maszynę do pisania. W przypadku korzystania z dowolnych programów do pisania tekstu należy przestrzegać kilku bardzo prostych zasad. Te zasady to między innymi używanie pojedynczej spacji pomiędzy wyrazami, czyli nigdy nie robimy dwóch, trzech lub więcej spacji w celu wyrównywania wyrazów w tekście. W przypadku, kiedy w naszym tekście występują znaki przestankowe, na przykład takie jak przecinek, kropka, dwukropek, średnik, wykrzyknik, znak zapytania, powinniśmy każdy z tych znaków dołączać bezpośrednio do wyrazu poprzedzającego, a dopiero potem użyć spacji i to też tylko pojedynczej spacji. Jeżeli w naszym tekście występują jakieś znaki obejmujące fragment tekstu, na przykład nawiasy wszelkiego rodzaju czy cudzysłowia, należy takie teksty pisane w nawiasie skleić od wewnątrz ze znakami nawiasu, czyli zaraz po rozpoczęciu nawiasu pierwszy wyraz tekstu należy dokleić do tego nawiasu rozpoczynającego, a ostatni wyraz należy zakończyć bezpośrednio nawiasem zamykającym. Podobnie jest z cudzysłowiami. Natomiast na zewnątrz znaków obejmujących tekst, czyli na zewnątrz nawiasów, na zewnątrz cudzysłowiów, należy zrobić spację, pojedynczą spację. Ponadto tekst oczywiście jest dzielony na akapity, czyli na wyraźnie wydzielone fragmenty, które stanowią jakieś myśli. Każdy akapit w edytorze tekstu zaczyna się od nowej linijki i jest zakończony klawiszem Enter. Nie należy mylić akapitu z wcięciem w tekście, bo poszczególne fragmenty tekstu stanowiące akapity, czyli oddzielne myśli, mogą zaczynać się od wcięcia, wtedy tekst wygląda oczywiście bardziej elegancko, ale nie zawsze tak być musi. Zwróćmy uwagę, że właśnie napisaliśmy pierwszy akapit tekstu, czyli pierwszy fragment. Żeby zrobić w nim wcięcie, nie używamy do tego ani spacji, ani znaków tabulacji. Można natomiast na linijce przesunąć ten górny suwaczek i wtedy program automatycznie zapamięta, że każda kolejna myśl, czyli każdy kolejny akapit tekstu ma rozpoczynać się od wcięcia. Zamiast linijki można też otworzyć sobie okienko akapitu, formatowania akapitu i tutaj ustawić wielkość wcięcia pierwszego wiersza. W podglądzie oczywiście na dole widać będzie, jak taki fragment tekstu będzie wyglądał.
Oprócz wcięcia specjalnego możemy też ustawić interlinię, czyli odstęp pomiędzy linijkami tekstu w obrębie tego samego akapitu. Możemy ustawić odstęp przed i po akapicie. Kiedy chcemy rozpocząć pisanie kolejnej myśli, wystarczy już teraz tylko nacisnąć klawisz Enter, a program sam zapamiętał, że ma zacząć kolejną myśl od wcięcia. Nie musimy więc zastanawiać się, jak duży ma być ten odstęp w pierwszym wierszu akapitu. Program zadba o to zupełnie sam. Warto więc poświęcić chwilkę podczas pisania tekstu i ustawić wszystko, co jest konieczne w tym pierwszym akapicie, a następnie pozwolić, aby program za nas nad wszystkim czuwał. A my wtedy możemy się skupić nad treścią, nie myśląc o tym, jak tekst ma wyglądać. Z chwilą zakończenia pisania drugiego akapitu, kolejne naciśnięcie klawisza Enter rozpoczyna pisanie nowej myśli, czyli nowego fragmentu zwanego akapitem. Oczywiście parametr taki jak wielkość wcięcia został zapamiętany i jest on ustawiony na taką wartość jak w poprzednich fragmentach, czyli w poprzednich akapitach naszego tekstu. W przypadku, gdybyśmy nie stosowali się do wypowiedzianych tutaj zasad, a więc pojedynczej spacji między wyrazami, odpowiedniego użycia znaków obejmujących fragment tekstu, odpowiedniego użycia znaków przestankowych, no i używania klawisza Enter tylko i wyłącznie po zakończeniu jednej myśli, czyli akapitu, nasz tekst mógłby nam sprawiać problemy w przyszłości, gdybyśmy chcieli go w jakikolwiek sposób przerobić, przeformatować. Jeżeli jednak trzymamy się zasad, nasz program znakomicie ułatwi nam doprowadzenie tekstu do dowolnego wyglądu, jaki tylko przyjdzie nam do głowy. Tutaj możemy wyrównać wszystkie akapity do środka, do prawego marginesu oraz wyjustować. Wyjustowanie akapitu oznacza jego wyrównanie do lewego marginesu i do prawego marginesu jednocześnie. Z zachowaniem oczywiście wcięć w pierwszym wierszu akapitu. Tutaj możemy zmienić parametry czcionki, a więc wybrać krój, styl, wielkość, a nawet kolor. Możemy również przywołać sobie okienko formatowania czcionki, gdzie tych parametrów do zmiany jest znacznie więcej. Na przykład możemy wybrać różne style podkreślenia, możemy dodać efekty specjalne do tekstu. Nasz tekst w tej chwili ma zmieniony kolor. Oczywiście nie za bardzo on się nadaje do przeciętnego tekstu, dlatego wrócimy do koloru czarnego.
W przypadku tekstu komputerowego warto czasem skorzystać z podglądu wszystkich znaków, a więc m.in. znaków niedrukowalnych, takich jak spacje, tabulatory, znaczniki końca akapitu, które tutaj wyglądają jak takie greckie litery pi. Każda taka grecka litera pi oznacza koniec akapitu, czyli miejsce, w którym naciśnięty został Enter, a tym samym stworzony został nowy akapit tekstu. Maleńka kropeczka między wyrazami oznacza spację. Nie powinno być pomiędzy wyrazami więcej niż jedna taka kropeczka. Jak widać, wewnątrz nawiasów nasze wyrazy są sklejone z tymi nawiasami, na zewnątrz jest pojedyncza spacja. Po wyłączeniu podglądu wszystkich znaków, czyli znaków niedrukowalnych, zrobimy sobie miejsce na nagłówek naszego tekstu, na tytuł. Nie należy tego mylić z nagłówkiem strony. Niektórzy próbują wyrównywać taki tytuł spacjami. Oczywiście jest to błędne. Nie będziemy tego robić w taki sposób. Skorzystamy z ikonki, która spowoduje za jednym kliknięciem wyśrodkowanie całego akapitu tekstu, czyli tego akapitu zawierającego nasz tytuł. I dokonamy oddzielnie przeformatowania naszego tytułu. Na przykład pogrubimy ten tekst, zmienimy kolor na jakiś brązowy. Możemy dodać dodatkowe elementy stylu, takie jak pochylenie. Ważne jest też zapisanie naszego dokumentu, tak abyśmy go nie zgubili. Spróbujemy teraz nasz tekst ozdobić jakimiś elementami graficznymi. W tym celu stworzymy je sobie. Oczywiście możemy pobrać sobie rysunek, grafikę, zdjęcie z internetu, możemy też taką grafikę stworzyć. No i na szybciutko zrobimy teraz chociażby w najzwyklejszym programie Paint, który jest dołączony do systemu Windows. Nie trzeba więc kupować żadnych skomplikowanych programów graficznych, bo i tutaj można jakieś proste rysunki wykonać. Zrobimy sobie taką cytrynkę i spróbujemy ją teraz zaznaczyć, aby przenieść ją do naszego tekstu. Zaznaczamy obszar niewiele większy niż sama cytrynka, prawy klik i kopiuj. I przechodzimy teraz do naszego tekstu, ustawiamy kursor w miejscu, gdzie ma się pojawić obrazek i tam prawy klik i wybieramy odpowiednią ikonkę wklejania. I już mamy nasz tekst ilustrowany. Może tematycznie ten rysunek nie jest związany z tekstem, ale nie to jest w tej chwili najistotniejsze. Zwróćmy uwagę, że nasz rysunek, nasza grafika może różnie się zachowywać względem tekstu.
Na przykład w tej chwili jest wkomponowana pomiędzy wyrazy tekstu, czyli równo z tekstem, ale pod prawym klikiem i zawijaj tekst możemy zmienić ten układ. W tej chwili nasz obrazek zachowuje się, jak gdyby był w niewidzialnej ramce. Możemy wybrać jeszcze inny sposób, na przykład góra i dół, i wtedy przesuwając nasz obrazek powodujemy, że linijki tekstu rozsuwają się, robiąc miejsce dla obrazka. Jeżeli wybierzemy przed tekstem, to wtedy tekst zupełnie nie reaguje na przesuwanie naszego obrazka i jest zasłonięty przez sam obrazek, jak i jego tło. Możemy też ustawić nasz rysunek za tekstem, wtedy ten rysunek byłby jakby takim tłem dla naszego tekstu. Spróbujmy może teraz przeskalować nieco nasz obrazek. Jak widać, łapiąc za uchwyty obrazka, możemy wpływać na jego wielkość. Ustawmy sobie, czy wybierzmy więcej opcji układu. Gdyby czegoś nie było wśród dostępnych pod prawym klikiem opcji, wtedy tutaj możemy znaleźć jakieś dodatki. Zazwyczaj jednak wystarczy nam to, co znajdziemy pod prawym klikiem i zawijaj tekst. W tej chwili nasz tekst jest już ilustrowany. W razie potrzeby możemy jeszcze go przyciąć, czyli w narzędzia obrazów po kliknięciu w obrazek wybieramy przytnij i zmieniamy wielkość niepotrzebnego fragmentu obrazka, tak żeby go dociąć, żeby nie zajmował tyle miejsca w tekście. Enterem potwierdzamy naszą wielkość przycięcia. W przypadku, gdybyśmy chcieli w jakiś sposób wyróżnić fragment tekstu, na przykład cały akapit, możemy po podświetleniu wybrać odpowiednią opcję związaną z obramowaniem i cieniowaniem. Możemy wybrać sposób obramowania, możemy też w razie czego wyłączyć takie obramowanie, a zamiast obramowania można wstawić cieniowanie, czyli możemy wstawić tło, które pojawi się pod tekstem, tak jakbyśmy takim zakreślaczem zielonym przejechali po tekście. W każdej chwili możemy też dołączyć jeszcze ramkę, czy też ramkę z cieniem i wtedy mamy tekst obramowany i wycieniowany w środku. Jeżeli trzeba zrezygnować z obramowania i wycieniowania, robimy w sposób odwrotny, czyli wyłączamy kolor, wyłączamy ramkę i nasz tekst wrócił do zwykłego wyglądu.
Jeżeli jest taka potrzeba, możemy również użyć w naszym tekście tak zwanych kształtów. Kiedyś one nazywały się autokształtami w programie Word. Kiedy wybierzemy już interesujący nasz kształt, możemy go wstawić odpowiednio przeciągając z jednego miejsca do drugiego. Możemy też pod prawym klikiem i formatuj kształt wpłynąć na wygląd takiego kształtu. Na przykład pogrubimy sobie strzałkę, zmienimy jej kolor na inny i taka strzałeczka może nam wskazywać różne elementy na ekranie. Możemy początkowy punkt i końcowy punkt takiej strzałki przesuwać tak, aby uzyskać żądany efekt. W razie potrzeby możemy też nasz tekst ozdobić obiektem zwanym Word Art, czyli takim artystycznym słowem. Po wybraniu odpowiedniego wstępnie zdefiniowanego obiektu wystarczy wpisać napis, który chcielibyśmy mieć w takiej ozdobnej formie w naszym tekście i odpowiednio go rozmieścić, przeskalować, przesunąć, a nawet możemy taki Word Art obrócić, łapiąc za odpowiedni uchwycik. O, tutaj ten zielony na górze. Dopracujemy jeszcze sobie troszkę rozmieszczenie tego naszego obiektu. Powiedzmy, że tak. <clears throat> Gdy zaistnieje potrzeba obramowania całej strony, to również wybierając menu obramowanie i cieniowanie, na zakładce obramowanie strony możemy sobie wybrać dowolny sposób obramowania. Na przykład w formie obrazków z serduszkami, albo możemy zamiast obrazków wybrać konkretną linię. Akurat nie to mi się kliknęło, więc jeszcze raz obramowanie i cieniowanie. Zakładka środkowa obramowanie strony i zamiast serduszek wybieramy na przykład podwójną linię. I już nasz tekst, nasza strona z naszym tekstem jest obramowana podwójną linią.
Spróbujemy jeszcze dodać do naszego tekstu jakiś element z opisem. Może to być na przykład kształt prostokąta, w którym będzie widniał jakiś napis. Pod prawym klikiem dodajemy tekst, wpisujemy treść tego tekstu i w taki sposób, używając strzałek, obrazków, word artów, napisów wewnątrz różnych kształtów, możemy tworzyć całkiem skomplikowane dokumenty, które mogą stać się przez to przejrzyste, dopracowane, ładne, kolorowe. Wszystko zależy od naszej inwencji twórczej.